Chciałbym tę opowieść poświęcić dorosłemu. Wszyscy dorośli byli kiedyś dziećmi, choć niewielu z nich o tym pamięta, bo dorośli myślą, że dorośli. Kiedy byłem małym chłopcem, stworzyłem swój własny rysunek. Pokazałem go dorosłym i spytałem: i co, nie przeraża was?
A co strasznego w kapeluszu?
To nie kapelusz, to wąż boa, który trawi słonia.
Zajmij się historią. Arytmetyką i gramatyką.
Mnożeniem i dzieleniem.
Liczbami i cyframi.
I?
Zostałem pilotem. Kiedy leciałem przez pustynię, w silniku mojego samolotu zaczęło się coś psuć. Spadłem. Spragniony i głodny usnąłem na piasku. Nie wiedziałem, że obok mnie doszło do niesamowitego spotkania.
Dzień dobry. Dzień dobry. Na jaką planetę spadłem?
Na Ziemię, do Afryki.
A gdzie są ludzie? Czuję się trochę osamotniony na pustyni.
Wśród ludzi jest się także samotny. Wzbudzę we mnie litość taki słaby. Mogę ci w przyszłości pomóc, gdy bardzo zatęsknisz za swoją planetą, gdy kogoś dotkniesz nosa. Jednym dotknięciem sprawiam, że ludzi trosk pozbawiam. Jedno dotknięcie i cześć, wśród żywych rozchodzi się wieść. Ja sama decyduję, gdy cię tylko ukuję. Zaśniesz i wiesz, przeniosę cię tam, gdzie chcesz.
Popatrz na moją planetę. Jest dokładnie nad nami, ale bardzo daleko.
Jest piękna twoja planeta.
Kiedy się obudziłem, siedział tuż obok i po chwili odezwał się.
Narysuj mi baranka.
Co? Skąd ty się tu wziąłeś?
Narysuj mi baranka, proszę.
Nie umiem rysować, tak zawsze twierdzili dorośli.
Nie szkodzi, narysuj mi baranka.
Nie chcę węża boa, połykającego słonia. Chcę barana, który będzie moim przyjacielem.
No dobrze.
Co to jest?
To skrzynka, w środku jest baranek. <laughs> Taki, o jakiego ci chodziło.
Tak, dokładnie takiego chciałem, ale zobacz, zasnął.
Zasnął?
Tak, śpi, widzisz? Co to za przedmiot?
To nie przedmiot, to lata, to samolot.
Więc ty też spadłeś z nieba?
Tak.
Z jakiej planety?
Z planety? Skąd ty przybyłeś? Gdzie jest twój dom?
Moja planeta jest bardzo maleńka. Na mojej planecie wulkany są dwa. Moja planeta jest tycia tycieńka, niewiele większa niż ja. Na mojej planecie jest róża niezwykła. Ma cztery kolce i klosik, nic więcej. Róża ta do mnie ogromnie przywykła i ja ją kocham maleńkim swym sercem.
O jakiej róży mówisz?
To długa historia.
Mam takie są jak pazury, która kończy kryształem, proszę o więcej kultury, zwłaszcza w stosunku do dam. Na imię róża ma, i zapamięta pan na imię róża ma, i zapamięta pan na imię róża ma, nie zapamięta pan.
Czarowała mnie swym pięknem i zapachem, lecz byłem za młody, by umieć ją pokochać. Nie powinienem nigdy od niej uciekać.
Byłam niemądra, przepraszam cię. Spróbuj być szczęśliwy. Ależ tak, ja ciebie kocham. Nie wiedziałeś o tym z mojej winy. To nie robi niewybaczenia. Bądź szczęśliwy. Pozostaw tę planetę.
A kto czerwoni dopiero z ciebie sprawi, gdy ja odejdziesz?
Bo jeszcze nikogo, małpko. No dobrze, nie. No dobrze.
Chodźmy obejrzeć zachód słońca.
Dziś jestem zmęczony. Dobranoc.
Dobranoc.
Gdy gdzieś na ziemi zasną już dzieci, zmęczeni dorośli powiedzą dobranoc. Jak nowa gwiazda na niebie zaświeci, lampę zapalam, którą zapalam na noc.
To bardzo ładne i pożyteczne zajęcie. Jak zapalasz lampę, to jakbyś stworzył nową gwiazdę.
Zapalam, gaszę, zapalam, gaszę. I tak już od stuleci.
Czy sny i marzenia często się spełniają?
Jeżeli ktoś bardzo gorąco tego pragnie, to się spełniają. Śpij, mały książę, dobranoc.
Ja wcale nie chciałam <laughs> opuścić mojej róży. Chciałam tylko zwiedzić planety blisko mojej i znaleźć przyjaciela. Na pierwszej planecie mieszkał król.
Poddany! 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 Poddany!
Poddany gdzie?
Jestem uradowany, pojawił się poddany, siedzę na tronie w koronie i wielką władzę mam, siedzę w koronie na tronie, lecz dotąd siedziałem sam.
Rozkazuję ci siadać, rozkazuję ci gadać, rozkazuję ci spać, rozkazuję ci wstać, rozkazuję ci odejść, rozkazuję ci podejść, rozkazuję ci mnie witać, rozkazuję ci pytać.
Najjaśniejszy panie, a kim pan rządzi?
Wszystkim.
Tym wszystkim?
Oczywiście, ja nie znoszę nieposłuszeństwa. Wszyscy mnie słuchają, nawet gwiazdy.
Czy mogę mieć prośbę?
Rozkazuję ci prosić.
Chciałbym obejrzeć zachód słońca. Czy mógłbyś rozkazać, żeby zaszło?
Zachód słońca? Będziesz miał twój zachód słońca. Zarządzę go, zarządzę. Lecz w mądrości rządzenia zaczekaj, aż warunki będą bardziej przychylne. Tak, dziś wieczorem będzie zachód słońca. Zaczekaj, mianuję cię ministrem.
Ministrem?
Ministrem. Ministrem sprawiedliwości. Będziesz mógł sądzić i skazywać samego siebie. To najtrudniejsze. Znacznie trudniej jest sądzić siebie niż bliźniego.
Siebie sądzić i skazywać mogę gdziekolwiek chcę. Nie muszę tutaj.
Zaczekaj, to mianuję cię królem.
Królem? Wtedy ty będziesz.
Ja będę
Poddanym, moim poddanym.
Poddanym? Nie, nie. Nie.
Drugą planetę zamieszkiwał bankier. Był tak zajęty rachunkami, że nawet nie podniósł głowy.
Miliony, miliony, miliony. Te gwiazdy są moje, choć nikt o tym nie wie. Obliczam, przeliczam, dodaję i mnożę. Złociste bogactwo w sejfie mym tworzę.
Brzdęk, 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 monety dźwięk. Bang, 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 już pełen bank. Brzdęk, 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 monety dźwięk. Bang, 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 już pełen bank.
Przepraszam, co robisz z tymi gwiazdami?
Odkąd mieszkam na tej planecie, 3 razy zakłócono mi spokój. Pierwszy raz, nie wiadomo dlaczego, zjawił się chrapacz. Tak strasznie hałasował, że zrobiłem 4 błędy w dodawaniu. Drugi raz, nie wiadomo dlaczego, zgasł księżyc. Trzeci.
Trzeci raz.
Trzeci raz, a to właśnie teraz ty zjawiasz się nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego. Zadajesz pytania, a ja nie mogę dokończyć rachunków i nie wiem, ile posiadam gwiazd.
Ale ja widziałem króla.
Królowie nie posiadają, oni panują.
Co ci daje posiadanie gwiazd?
Gwiazdy są niczyje, a ponieważ pierwszy o tym pomyślałem, to są moje. Ilość gwiazd zapisuję na kawałku papieru i następnie chowam go do sejfu.
I to wszystko?
Tak.
Dorośli są nadzwyczajni. Ktoś ty? Ktoś ty? Jesteś bardzo ładny. Jestem lisem. Chodź się ze mną pobawić.
Nie mogę, jestem nieoswojony.
Co to znaczy?
Oswoić to znaczy stworzyć więzy. Teraz jesteś dla mnie tylko małym chłopcem. Ja nie potrzebuję ciebie, ty nie potrzebujesz mnie. Lecz gdybyś mnie oswoił, będziemy się nawzajem potrzebować. Ja będę dla ciebie jedynym na świecie i ty będziesz dla mnie jedynym na świecie.
Zaczynam rozumieć. Jest jedna taka róża. Zdaje mi się, że ona mnie oswoiła.
W świecie jest jedna straszna. Ja poluję na kury. Ludzie polują na mnie. Ale gdybyś mnie oswoił, moje życie nabrałoby blasku.
Bardzo chętnie, lecz nie mam dużo czasu. Muszę poznać wiele rzeczy i znaleźć przyjaciela.
Ludzie mają zbyt mało czasu, aby cokolwiek poznać. Kupują w sklepach gotowe rzeczy. A ponieważ nie ma z kim być z przyjaciółmi, więc ludzie nie mają przyjaciół. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, oswój mnie.
Jak się to robi?
Na początku siadasz w pewnej odległości ode mnie. Każdego dnia będziesz siadał bliżej, aż mnie oswoisz. Przyjaciela masz, to masz pogodną twarz.
Masz pogodną twarz, to zawsze wesół i zdrów, bo z tobą jest twój druh.
On
On nigdy nie powie nie, przyjaciel widzi więcej, bo zawsze patrzy sercem, bo zawsze patrzy sercem, bo
Patrzy sercem.
Jak się patrzy sercem?
Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest to, co jest niewidoczne dla oczu. Dorośli już o tym zapomnieli. Ale tobie nie wolno. Idź już, zobaczysz, że twoja róża jest jedyna na świecie.
Lis miał rację. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Tej nocy nie. Moja gwiazda jest dokładnie nad miejscem, gdzie spadł mój ptak. Jeśli popatrzysz nocą w niebo, wszystkie gwiazdy będą się śmiały do ciebie, bo ja tam będę mieszkał.
Tej nocy nie zauważyłem, kiedy wyruszył w drogę. Jestem szczęśliwy i wszystkie gwiazdy śmieją się do mnie. Jeśli kiedyś idąc przez pustynię spotkacie śmiejące się dziecko, to dajcie szybko znać, że wrócił.
Teatr, taniec i muzyka.